Idziemy, moi kochani, w nasze rozważania pasyjne. Pozdrawiam wszystkich czcicieli męki pańskiej. Mam w ręku, moi drodzy, już dziesięcioletnie wydanie książki, którą tu wydaliśmy na pustelni, 24 godziny męki Pana Jezusa. Od tego czasu przerobiliśmy dopiero 7 całych godzin z 24, więc do końca kapłaństwa mam źródło materiałowe. Dziś jesteśmy przy godzinie 8, bo to kończyłem na ostatnim kazaniu. Moi drodzy, rok temu od godziny 12 o północy do 1 w nocy. Jesteśmy przy trzeciej straży nocnej. Posłuchajmy kilka wypowiedzi teraz naszych mistyczek, których tu umieszczaliśmy teksty. Luiza Piccarreta, Maria z Agredy, Maria Valtorta, Katarzyna Emmerich. Więc mamy tu bogaty zespół tekstów, które sobie będziemy czytali, spokojnie rozważali. Wanda Malczewska, Józefa, wszystkie to są albo służebnice, albo błogosławione, czy też Józefa Mendes, Katalina Rivas. Więc tu mamy bogate oferty. Idziemy za Luizą Piccarretą. Jej Pan Jezus pokazał wszystkie przeżycia w ciągu 24 godzin, jakie przeżył podczas męki. Pisze ona: o mój Jezu, właśnie jest północ, słyszysz zbliżających się nieprzyjaciół, doprowadzasz się do porządku, ocierasz krew, czując się wzmocniony pocieszeniem, jakie otrzymałeś. Wracasz do swoich uczniów, przywołujesz ich, upominasz, bierzesz z sobą, idziesz spiesznie na spotkanie swoich wrogów, aby uczynić zadośćuczynienie za moją powolność, niechęć, lenistwo w pracy i w cierpieniu dla Twojej miłości. Och, moja łagodna miłości, jakże wzruszającą widzę scenę. Pierwszym, którego spotykasz, jest perfidny Judasz. Podchodzi on blisko do ciebie, zarzuca ci ręce na szyję, pozdrawia cię i całuje. A ty, pełna serdeczności miłości, ty nie odtrącasz ze wzgardą pocałunku tych diabelskich ust. Obejmujesz go, przytulasz do swego serca, chcąc wyrwać go piekłu, dajesz mu oznaki swojej miłości. O mój Jezu, jak to jest możliwe, żeby cię nie kochać? Delikatność Twojej miłości powinna poruszyć każde serce do kochania Ciebie, a w tym wypadku nie jesteś kochany. Ale tym pocałunkiem Judasza, Jezu mój, czynisz zadośćuczynienie za zdrady, Udawanie, oszustwa, czynione pod płaszczykiem przyjaźni, świętości, zwłaszcza wśród księży. Ponadto Twój pocałunek sprawia, że nie odmawiasz przebaczenia żadnemu grzesznikowi, kimkolwiek by był, o ile tylko później przyjdzie skruszony. Mój najczulszy Jezu, oddajesz się teraz w ręce nieprzyjaciół, dając im moc do czynienia tego, czego nie chcą czynić. Moja łagodna miłości, będę u Twego boku, aby Cię bronić, uczyć się Twoich nauk i zaliczać jedno po drugim wszystkie Twoje słowa. Och, jakże słodko rozbrzmiewają w moim sercu słowa. I słowa, które wypowiedziałeś do Judasza. Amice, ad quid venisti. Przyjacielu, w jakim celu przybywasz? Dzieci, to trzeba być tylko Bogiem, żeby zrozumieć te słowa. Pamiętajcie, Pan Bóg wszystko wie. My ludzie, mając taką wiedzę, to byśmy albo uciekli, albo Judaszowi powiedzieli, ty skończony wieprzku, zdrajca. Pan Bóg mówi, amice, przyjacielu. Ad quid venisti, przyjacielu, w jakim celu przybyłeś? Pomyślcie, jak musiało być przewrotne serce Judasza, który tyle rzeczy cudownych widział. I za 30 srebrników poszedł, dzieci, zdradzić Jezusa. Mamy takie orędzie, to jest chyba droga krzyżowa przed tabernakulum. Codziennie muszę przyjmować niegodziwe pocałunki. No to wszystkie są komunie świętokradzkie. Tylu mnie ludzi całuje. Taki jest tekst w tych naszych orędziach.
Ponownie Pan Jezus się zwraca, tym razem w kierunku wrogów. Do nich już nie mówi przyjaciele. Do Judasza mówi przyjacielu. 3 lata był przez niego karmiony, wychowywany przez Matkę Bożą, prowadzony. Do zgrai Bóg mówi, kogo szukacie? Oni odpowiadają, Jezusa z Nazaretu. To jest przerażające. Znać Jezusa tak jak Judasz i go sprzedawać. Ja ciągle wracam do tej bitwy o Eucharystię, ostatni bastion Rzeczpospolita na polskiej ziemi. Mają tyle opracowań, tyle ksiąg teologicznych. Dzieci jawi się spór, no to biorą z opcji księdza Natanka, z innych opcji naukowców, no i szukajmy w księgach, nie? Znajdźmy odpowiedź. Judasz był przekonany, że jak ma swoje myślenie, że uratuje świat. Ego sum, odpowiada Jezus. Ja jestem. To słowo ma tak moc, że w różnych miejscach usłyszymy, jak padają na kolana. Jest to bezpośrednio przedstawienie się Boga. Ja jestem. Ego sum. Ego sum, przywołujesz ich do życia, a sam siebie oddajesz w ręce nieprzyjaciół. A oni perfidni, niewdzięczni, zamiast być pokornymi i drżąc u stóp Twoich, prosić o przebaczenie, pogwałcają Twoją godność, pozbawiając się łask i chwały, kładąc swoje ręce na Tobie, krępują Cię, wiążąc powrozami, łańcuchami, przewracają na ziemię, tratują Cię nogami, wydzierają Ci włosy, a Ty z niesłychaną cierpliwością pozostajesz cichy, czynisz zadośćuczynienie za wykroczenia grzeszników, którzy nawet w obliczu cudów wcale się nie poddają, wręcz przeciwnie, stają się jeszcze bardziej hardzi.
Dziś tak robią z Jezusem Eucharystycznym. Wszystkie oprychy go dotykają, wiążą łańcuchami. Bogu dzięki, że Pan Bóg nam daje nadzieję bolesną. Takie zachowanie z Ogrójca, z Sanctissimum nie może stać się normą Kościoła. Moje usta wypowiedzą dosyć. Znikną wszyscy kapłani z powierzchni ziemi. Czy zdajecie sobie sprawę? W cudzysłowie, jak trzeba Boga wpienić, żeby wypowiedzieć takie słowa? Łańcuch tego gwałtu dzieci idzie dalej. Święcenia kobiet później powiedzą, że każdy, kto wypowie słowa konsekracji, jest Pan Jezus. Dzieci, trzeba znać to środowisko. Ja wśród tych żmij byłem tyle lat. Dzieci, perfidia za perfidią, subtelność nieprawdopodobna. Faryzeusze to pikuś z tymi współczesnymi żmijami Kościoła. Dość, że nic nie wiedzą, głupi, tworzą doktrynę. Dzieci, wiecie, co to znaczy? To jest tak, jak chłopa byście posłali do biura. On naprawdę wypije atrament i będzie mówił, że to był sok z czarnej porzeczki. Nie ma wiedzy. Jak można dotykać takich świętości? Mieć taką przestrzeń? Jak można było uwieść w ciągu pół wieku któryś milion kapłanów? Bo na dzień dzisiejszy tego dnia jest na 400 tysięcy. Podzielimy to, moi drodzy, że żyjemy 80 lat, mamy 4 pokolenia, więc 130 tysięcy kapłanów umiera rocznie, 130 przychodziło. Pododajemy to dzieci wszystko. Mamy ponad milion kapłanów po soborze, których uwiedli. Tymi powrozami i łańcuchami płacisz za łańcuchy naszych grzechów, a samemu wiążesz nas słodkimi łańcuchami miłości, łagodnie pouczasz Piotra, który chce cię bronić, odcinając nawet ucho Malchusowi. Tym sposobem chcesz uczynić zadość za dobre czyny, nie zdziałane ze świętością, świętą czystością i za tych, którzy popadają w grzech z powodu przesadnej pobożności.
Mój ogromnie cierpliwy Jezu, te powrozy i łańcuchy zdają się dodawać Ci czegoś szczególnie pięknego Twojej boskiej osobie. Twoje czoło staje się bardziej majestatyczne, tak dalece, że wzbudza uwagę Twoich wrogów. Twoje oczy jaśnieją światłem, a Twoje boskie oblicze przybiera wyraz tak głębokiego spokoju i słodyczy, że nawet Twoich wrogów wprawia to w zachwyt. Swoimi łagodnymi i przenikliwymi słowami, zaledwie kilkoma, sprawiasz, że drżą tak bardzo, iż jeżeli odważą się na Ciebie, to tylko dlatego, że im na to pozwalasz. Przysłuchajmy się teraz służebnicy Bożej Marii z Agredy, co pisze o tej godzinie. Wtedy wystąpił Judasz, aby dać umówiony znak. Powiedział bowiem arcykapłanom, że ten, którego pocałuje, jest jego mistrzem i tego mają pojmać. Zbliżył się więc ten zdrajca do Pana Jezusa, pocałował go w twarz i rzekł mu: bądź pozdrowiony, mistrzu. Najmiłościwszy Zbawiciel odrzekł pełen łagodności i pokory: przyjacielu, po coś przyszedł? Pocałunkiem wydajesz Syna Człowieczego. Równocześnie Zbawiciel udzielił zdrajcy jasnego poznania jego zbrodni, aby się nawrócił. Bo Pan Bóg tym słowem pocałunkiem wydajesz Syna Człowieczego wie o jego zdradzie. Chce poruszyć jego sumienie. Pamiętajcie, te zdarzenia Judasza będą tak mocne, że on tego nie wytrzyma. Widział taką ilość dobra, widział piękno Zbawiciela i uświadomił, co sobie zrobił. Widok się powiesił. Potępieniec. Wybrał piekło. Gdyby wrócił do Matki Bożej, byłby uratowany. Pierwszy wrócił Jan, później święty Piotr, pozostali. Jan tę batalię wygrał z ludzi. On też uciekł z Ogrójca, ale poleciał do Matki Bożej. Już był pod krzyżem.
Zbawiciel, udzielając zdrajcy jasnego poznania jego zbrodni, aby się nawrócił, jednak bezbożny uczeń oparł się tej ostatniej wielkiej łasce, przez co jego upadek ostatecznie się rozstrzygnął. Potem Pan przemówił z wielką siłą i powagą do żołnierzy. Kogo szukacie? Oni odpowiedzieli: Jezusa Nazareńskiego. Jezus odrzekł: ja nim jestem. W tych słowach Jezus nazwał siebie naszym Zbawicielem i Odkupicielem, przez co dał nam pewną rękojmę naszego zbawienia i nieomylną nadzieję uzyskania wiecznej szczęśliwości, albowiem zależały od tego, aby Zbawiciel sam oddał w ręce się nieprzyjaciół i odkupił nas przez swoją mękę i śmierć. Na owe słowa Zbawiciela cała zgraja bezbożników upadła na ziemię. Ja nim jestem. Dzieci, Judasz to widział, kapujecie? Przecież tam przyszło kilkudziesięciu, żeby znać tą scenerię z ubiegłego roku. Przyszli najwięksi zbrodniarze, największe mędy społeczne przysłano po Jezusa. Pani Agnieszka mi opowiadała wczoraj o Powstaniu Warszawskim, bo dostała łaski pokolenia Polski i nie mogła zrozumieć, znaczy zrozumiała, jaka jest perfidia Lucypera. Kiedy Niemcy pacyfikowali Warszawę, z więzień pozbierali najwyższych, najgorszych oprychów seksualnych, zboczeńców, ubrali w mundury i posłali to w Warszawę. Po co? By gwałcili wszystkie Polki, dzieci. O tej rzeźni mało kto mówi. O tym dzieci nikt nie mówi. Wszystko się chce zwalić SS Galicja, Ukraina. To ale Niemcy tam posłali taką samą bandę, jak faryzeusze na Jezusa. Faryzeusze dobrze wiedzieli, że w razie wsypy to oni pójdą pod szafot. Ci bandziory dostali pieniądze, oni mają w naturze nienawiść. Takich ułamków Niemcy w 1944 roku we wrześniu posłali na Warszawę. Są opowieści, dokumenty, które pokazują dramat znęcania się nad Polkami, warszawiankami. Stara, młoda, w ciąży dziewczynka, nic nie uchodziło.
I później jeszcze bestialskie rozpruwania kobiet. To się działo na oczach części Warszawy. Dzieci. I teraz Judasz widzi swoją potęgę. Te chłopy, które przyszły, to były osiłki muskularne, rozumiecie? Wszystko wygadane, wszystko gotowe do rzezi. I nagle wszystko leży potęgą, pokotem na ziemi i ten skubany się nie nawraca. Nie dotyka go. Największa boleść człowieka, kiedy ktoś z twojego gniazda idzie przeciwko tobie. Po pewnym czasie Jezus pozwolił im wstać i rzekł po raz drugi: kogo szukacie? A oni znowu odpowiedzieli: Jezusa Nazareńskiego. Zbawiciel odrzekł z największą łagodnością: powiedziałem wam, że ja nim jestem. Jeśli mnie szukacie, pozwólcie tym odejść, którzy są przy mnie. Te słowa dają pozwolenie już na aresztowanie. Dalej Bóg nie mógł pokazywać swojej mocy, bo by nie wypełnił woli Boga. W tym momencie ona pisze: teraz się patrzę, jak okrutne tygrysy rzucili się na Jezusa, tego najłagodniejszego baranka, związali go powrozami i łańcuchami i zaprowadzili do arcykapłana. Przed chwilą widzieli potęgę Boga, leżeli pokotem, pamiętają wszystko. Ale później Pan Bóg daje zezwolenie na atak szatana. Nasze podwórko rok temu, nie ten wrzesień, tylko tamten wcześniejszy, Matka Boża co powiedziała? Teraz was zaatakuje szatan. Wytrwajcie. Dzieci jak wścieknięty, nie? To jest wykorzystuje wszystkie możliwości, żeby źgnąć, żeby człowiek nie tyle zgrzeszył, co roznosiło go.
Maria, Najświętsza Matka, widziała jak najdokładniej to wszystko, co działo się podczas pojmania Zbawiciela. W świetle nadprzyrodzonego widzenia widziała wszystko nawet lepiej, niż gdyby była osobiście przy tym obecna. Duchem przenikała wszystkie tajemnice słów i czynów Bożego Boskiego Syna. Gdy spostrzegła, jak gromada żołnierzy i sług wyszła z domu arcykapłana, wyobraziła sobie wszystkie poniżenia i bezczelności, jakich dopuszczali się oni wobec Stwórcy i Zbawiciela. Poprosiła wtedy aniołom, aby razem z nią oddawali hołd i uwielbienie jako zadośćuczynienie za obelgi i pohańbienia, jakie doznawał od złośliwych sług ciemności. Do takiego zadośćuczynienia wezwała też owe święte niewiasty, które się z nią razem modliły. Najświętsza Panna oznajmiła im, że jej Najświętszy Syn pozwolił też pojmać się i poniewierać swoim nieprzyjaciołom i że grzesznicy ci uczynili to z całą surowością i z całą bezbożnością. Takie sceny nadprzyrodzone otrzymywali również święci w Kościele, że widzieli, co się dzieje. Święta Klara miała transmisję pasterki. Wielu mistyków widziało zdarzenia, nie będąc tam ciałem a duchem w danym miejscu. Więc o tym nawet nie wiedziałem po raz pierwszy, że Matka Boża doświadczyła takiego widzenia. Amen.